Witam zdrowo i finansowo. Hydraulik Finansowy, kolejny odcinek, Ekspres Codzienny i dzisiaj pytanie, jakie są dwie najważniejsze decyzje w finansach osobistych? Hydraulik Finansowy to seria programów, które powstały na podstawie książki, którą napisałem o tym samym tytule, Hydraulik Finansowy. W tych rozdziałach właśnie mówię, w jaki sposób należy zarządzać finansami osobistymi, a na podstawie tej książki telewizja T V T Rybnik stworzyła całą serię programów, które właśnie opowiadają dokładnie o tym zagadnieniu, czyli jak należy zarządzać finansami osobistymi. Można obejrzeć w telewizji naziemnej, można obejrzeć w telewizji kablowej na czterdziestym siódmym programie i można również obejrzeć w YouTube, a tu jest czołówka programu. Jakie są dwie najważniejsze decyzje w finansach osobistych? No oczywiście tych decyzji podejmu-, podejmujemy dużo, więc pytanie, jakie są dwie najważniejsze, może tak trochę zbijać z tropu, albo każdy się może zastanawiać, o co dokładnie chodzi. No ale jednego jesteśmy pewni, podejmujemy różne decyzje w ciągu dnia i w ciągu tygodnia i w ciągu miesiąca i w ciągu roku. Część z tych decyzji to decyzje finansowe. No i teraz jeżeli chodzi o finanse osobiste, no to jakie decyzje związane z finansami osobistymi są takie najważniejsze, te dwie najważniejsze? Oczywiście większość może pomyśleć, że chodzi o to, czy kupuję, czy wydaję, czy nie wydaję. To też jest istotna i ważna decyzja, ale nie o to tutaj chodzi. Nie o samą decyzję, czy coś kupuję, czy coś wydaję, tylko o trochę inną decyzję. Jakie dwie najważniejsze? Otóż jeżeli mamy skutecznie zarządzać finansami osobistymi, skutecznie, tak jak to opisuję w książce Hydraulik Finansowy, krok po kroku, rozdział po rozdziale. A skuteczne zarządzanie ma oznaczać, że uszczelniam przepływy, czyli to, co mam do dyspozycji, w większej części zostaje u mnie i udaje mi się nawet z tych takich niewielkich obrotów czy przepływów maksimum uzyskać, no to muszę dbać o to, żeby rzeczywiście tak było. I jaka decyzja do tego prowadzi? Pierwsza decyzja, najważniejsza decyzja finansowa jest następująca. Czy w ogóle coś robię, czy nie robię nic? Bo jeżeli nie robię nic, no to generalnie trudno, żebym się spodziewał jakichś wspaniałych efektów, ale również z tego powinna wynikać jedna istotna, ważna rzecz. Otóż nie powinienem narzekać. Trudno mieć pretensje do innych za to, czego się samemu nie zrobiło. To znaczy, to jest taka naturalna potrzeba albo naturalna postawa, którą reprezentują politycy, że zawsze obwiniają innych za to, czego nie robią sami, ale my mówimy o naszych własnych finansach i tutaj trudno obwiniać kogokolwiek o to, co się samemu nie zrobiło. A więc pierwsza decyzja jest taka, czy ja rzeczywiście coś będę robił, czy ja zamierzam coś w tej kwestii zrobić i czy rzeczywiście będę starał się tymi finansami zarządzać. I co to znaczy? No, żeby finansami zarządzać, to muszę znowu mieć jakąś wiedzę na ten temat, prawda? Czyli to wymusza już z kolei na mnie drugą decyzję. Czy zarządzam, to jest pierwsza decyzja. Jeżeli nie zarządzam, no to nie muszę robić nic. A teraz w jaki sposób zarządzam? I to jest ta druga decyzja. Czy zdobywam potrzebną wiedzę? Czy zdobywam wiedzę taką, która umożliwi mi skuteczne zarządzanie? No i to pytanie jest oczywiście bardzo szerokie, bo ktoś może powiedzieć, ja nie mam czasu na to, żeby codziennie studiować finanse i się zastanawiać. Zresztą to jest skomplikowane i wiele osób nie wie, jak to robić i jakoś żyje. To wszystko prawda. Dlatego też, i na tym jakby opiera się cała seria tych programów, mam rozwiązanie praktyczne, które zaraz pokażę. Co można zrobić, żeby rzeczywiście mieć taki kierunkowskaz, taką jakby checklistę, taki sposób myślenia, taką regułę postępowania, taki własny system I S O, który spowoduje, że będę dobrze zarządzać. To rozwiązanie jest tutaj. To jest po prostu korzystanie z kalkulatora finansowego lub emulatora. To, co widzimy tutaj, to jest emulator, czyli ta wersja tak zwana elektroniczna. Ja osobiście posiadam też oczywiście zawsze tę wersję live, czyli tę taką normalną i ta wersja normalna wygląda w ten sposób, mieści się w kieszeni, można spokojnie mieć i można operować, bardzo łatwo sobie tym kalkulatorem różne rzeczy przeliczać. Natomiast ta wersja elektroniczna jest o tyle ciekawa, że mogę ją mieć w dowolnych ilościach, czyli na przykład mogę ją sobie zainstalować i otworzyć dwa lub trzy razy i porównywać od razu wyniki moich przeliczeń, a najciekawsze jest to, że te wyniki można przenosić również w sposób elektroniczny, czyli jeżeli sobie zrobię na przykład pięć razy, dla przykładu, razy pięćdziesiąt, prawda, równa się dwieście pięćdziesiąt i wejdę sobie w edit i dokonam czegoś takiego, co się nazywa kopiowaniem danych, to później mogę w drugim egzemplarzu zrobić dokładnie to samo, wchodzę i wrzucam te dane i mam już to, co chciałem. Czyli generalnie mogę bardzo łatwo i prosto przeliczać różne rzeczy. I dlaczego to jest takie ważne i istotne? Bo tutaj konstrukcja tych urządzeń wymusza na mnie pewien porządek myślenia. Tak jak Różne urządzenia technologiczne wymuszają na nas porządek myślenia i działania. No, jeżeli używasz komputera, to najpierw musisz go podłączyć do prądu, potem musisz go włączyć, potem musisz podłączyć ekran, albo już go wcześniej podłączyłeś, podłączyć myszkę, klawiaturę i możesz coś robić. Możesz surfować, możesz pisać, możesz liczyć, możesz działać. Tak samo jest z samochodem. No, jeżeli chcesz jechać samochodem, to musisz go otworzyć, czyli musi być, musisz mieć kluczyki, jak już go otworzysz, to musisz go odpalić. Jeżeli ma chodzić, to znaczy, że akumulator jest dobry, rozrusznik jest dobry, przy okazji masz benzynę w baku, co dzisiaj jest też, czy tam ropę, co dzisiaj jest też problemem, bo to strasznie drogie się zrobiło. No i dopiero wtedy możesz jechać, oczywiście posługując się całą wiedzą zdobytą na kursie, czyli musisz technicznie opanować maszynę, ale również przewidywać skutki zachowań innych ludzi i poruszać się w tym kierunku, w którym chcesz się poruszać. No i teraz dlaczego ja <clears throat> porównuję te dwie rzeczy? Otóż wiele osób mówi, że liczenie finansów jest strasznie skomplikowane. Otóż, żeby umieć posługiwać się tym urządzeniem, które tutaj pokazuję, trzeba umieć odróżnić od siebie pięć zasadniczych informacji. Takich bardzo prostych, logicznie uporządkowanych i one tutaj są i wymuszają na nas określony sposób postępowania i działania. Te informacje są bardzo proste. To jest czas, to jest oprocentowanie, to jest regularna wpłata, to jest podstawowa wpłata, czyli jednorazowa i to jest wynik naszych działań. I te pięć informacji wystarcza, żeby umieć opanować finanse osobiste. Wśród tych pięciu informacji trzy muszą posiadać jakąś konkretną wartość, czwarta może być zero, a piąta może być wyliczona w dowolny sposób. Jeśli ktoś się posługuje Excelem, to wie, co to znaczy wyliczona w dowolnej kolejności i w dowolny sposób. Excel liczy zawsze tylko w jedną stronę. Jeżeli chcemy policzyć, ile mi wyjdzie z lokaty, to muszę użyć jednej tabelki, a jak chcę policzyć, ile powinienem włożyć, żeby mi wyszło tyle, ile chcę, to muszę użyć drugiej tabelki, drugiej funkcji. A tutaj można to liczyć w dowolny sposób. I teraz dlaczego też porównałem to do samochodu? Otóż uważam, że jeżeli ktoś twierdzi, że to jest skomplikowane i nie jest w stanie się tego nauczyć, to, i powtórzę to z całą świadomością, jeszcze się pokażę, żeby wszyscy mnie widzieli, bo to jest istotne i ważne, co powiem, to uważam, że takim ludziom, którzy twierdzą, że nie są w stanie tego opanować, powinno się odbierać prawo jazdy. Bo tu w przypadku kalkulatora finansowego jest pięć informacji, które trzeba uwzględnić, a w przypadku jazdy samochodem tych informacji jest więcej. Musisz opanować maszynę, musisz trzymać kierownicę, musisz ruszać nogami w odpowiedni sposób, musisz hamować, musisz przyspieszać, musisz patrzeć w kierunku, w którym jedziesz, musisz patrzeć, co się dzieje po prawej stronie, czyli na przykład na chodniku, musisz patrzeć, co się dzieje po lewej stronie, jeżeli masz kilka pasów, albo co się dzieje w pasach naprzeciwko, musisz patrzeć na to, co się dzieje przed tobą i na to, co się dzieje za tobą, dostosowywać swoją prędkość Podejmować decyzje takie, które pozwolą ci w bezpieczny sposób jechać. Tu jest o wiele więcej informacji, które trzeba opanować. W przypadku finansów tylko te pięć i daje to już niesamowite rezultaty. Dlatego powtarzam to zawsze, a szczególnie jak robię zajęcia z doradcami finansowymi, bo takich również kształcę, że jeżeli nie jesteś w stanie się tego nauczyć, to powinno ci się odebrać prawo jazdy, bo tam musisz operować ogromną ilością danych i na dodatek przetwarzać je w tempie komputera. Nie możesz sobie pomyśleć, co ja powinienem zrobić i zahamuję jutro o piętnastej, tylko musisz robić to natychmiast. Masz czasami sekundy lub ułamek sekundy na reakcję. W przypadku finansów osobistych możesz to sobie spokojnie przeliczyć dwa, trzy, cztery, pięć razy i zobaczyć, czy ci wyszedł wynik taki, jaki jest, czy taki, jaki chciałeś, albo sprawdzić, czy dobrze przeliczyłeś. A zatem tych możliwości tutaj jest o wiele więcej. I dlatego uważam, że takie narzędzie powinno się opanować. Czyli reasumując, twoje dwie decyzje są następujące. Pierwsza, czy w ogóle zarządzasz? Jeżeli nie, to nie martwisz się i żyjesz sobie od tak z dnia na dzień. Druga, w jaki sposób to robisz? I żeby to robić skutecznie, potrzebujesz do tego narzędzia, jakim jest komputer finansowy, którego opanowanie wymaga nauczenia się i odróżniania zaledwie pięciu elementów, które są logicznie poukładane. Czasu, oprocentowania, wpłaty podstawowej, regularnych dopłat i wyniku końcowego. I to już wystarcza, żeby opanować większość zagadnień finansowych, takich jak lokaty, regularne oszczędzanie, kredyty, leasingi na przykład i tego typu rzeczy, stopy procentowe, inflację i to wszystko jesteś w stanie sobie w ten sposób wyliczyć. Mam nadzieję, że zainspirowałem. Moje sześćset sekund się kończy. W związku z powyższym bardzo dziękuję i puszczam oczywiście jeszcze czołówkę programu. Do widzenia, dziękuję, cześć.